O, panie, słuchaj, barki! o wiele, o wiele, się wiele, o wiele, o wiele, jest, co jest, co o wiele, Co? Co? o co o co co o wiele, o miasto? o co ma robić? co wiele, co, wiele, o co, o wiele, o wiele, o i nie

лысы, сейчас все шкалы, сейчас все хоть с тобой не шкуку гоны, ставай с тобой уж там ты попадешь до Tato, jak to będzie? No to ciebie, to Dobrze, <grym> wstaje, bo muszę coś, kurwa, sobie zrobić. No, idź do szkoły, kurwa, będę musiał coś zrobić, kurwa. To rozumiem, No więc tak, tutaj idź do tej, kurwa, szkoły i zrób co, kurwa, aż może piątek dostaniesz od tej starej baby. Więc idź do tej szkoły i przyjdź mi, kurwa, jakąś ocenę. Będzie dobrze, może razem dostaniesz. To już te kurwa, czas do szkoły, kurwa, jebi tutaj do mojej mordy, Kurwa, do szkoły, czas, kurwa, do szkoły. To już te szkoły, kurwa, czas do szkoły, kurwa, jebi tutaj Koledzy, myślicie, jak to będzie. Z tymi nowym uczniem, co podobno by miało być, i tu jakiś skórę synów, czy coś, pewnie będzie zajebiście, ale skąd mógł ma wiedzieć, że to będzie kurwa zabawa, to tak sobie jakiś kurek, kurwa będzie, i będzie by się kurwa nabawić, no, w świeckich, no, te czy tak, taka tam, no, tak. Ja myślę, że jakoś to będzie dobrze, ale skąd mógł ma wiedzieć, czy dobrze, czy niedobrze, no, no jak łysy przejdzie, to się z nim pogadamy. Mam nadzieję, że to nie będzie żadnych kurwa, to nie będzie no wśród tych, wśród tych no, łośnówki jakoś tak no, żadnej kurwa mam nadzieję, że nie będzie. Prosimy jak to nabyć culturally... kurwa mam nadzieję, że sobie zrobić coś zajebistego, mam nadzieję, że sobie porobić coś zajebistego, mam ochotę. Przez ranę, kolego, masz przez ranę. Dzisiaj, będziemy będziecie mieli nowego kolegę, ale to dopiero później, wiecie, później będziecie mieli nowego kolegę. Hehehe. Znowu he he. jesteście pojebani, chyba. Jesteście naprawdę bardzo pojebani. Z I chodzę tutaj, e, się przyprowadził od mojego ostatniego wypadku. Ale musimy jeszcze ustalić skos z kolegami. Dobra, więc opiekujcie się otyliuszem, bo jest na wózku inwalidzki. to są dwóch ochroniarzy, to już oni się mną znajmą. Przez parę lat będziemy mieli przestrane kury w maci. Przez tyle lat, chyba z 3-4 lata kuryła będzie musi się z nimi uporać, chyba to będzie przypowiednio. Z tym cię, z góry, w co go widziałem we wiadomości, przecież to jest góry missing. tym ci idzie ten z góry, wieszem co go. Naprawdę przesanane, przecież teraz będziemy naprawdę przesanę, przez całe życie. Oj, oj, oj oj, oj nie! Przed całe życie Kuryła to teraz nic nie związałoby

Przestałem ciebie tak szkalać, tego ucznia nowego. Przecież on jest dopiero nawet w klasie i nie może cię go tak szkalać, bo mam wszystkim bo wpisy w góry ma uwagi. Czekaj spełni. Mówiłem, mówiłem. Wiedziałem, że jeszcze przestałem kilka za odcinku, bo będziemy musieli się z nim przejmować. Dam, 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 Szkoła to kurwa, idziemy tam razem, na wagary sobie, idziemy kurwa, może razem. Kurwie są w szkole. I do tego grube kurwy jesteście tymi kurwami. Kuron i klaun, wszyscy co robimy, wszyscy jesteście w, w szkole, kurwami, dam, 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 dam. To jest taka kurwa mam w szkole, to nie wiem co ma z nim kurwa zrobić. To jest taka kurwa, kurwa, jeden młody no nie patrzeć, kurwa. To był taki gruby kurw w szkole. Niech nie wiem co ma z nim kurwa zrobić, no całe życie mi przykuła kolego z mózgu, kurwa, ja chyba się zabiję. nie za tego będzie, jeśli tego będzie kurwa chyba za mną. Całe lata będę musiał z przy... co każę, że no postaram się jakoś wybeśnić z tą z sytuację do uchwali pana. To jest tak, kurwa się zimą, no. ja, to, ja to... Problem, że jest taka kurwa w szkole i właśnie, że ja chcę się jej pozbyć, nie wiem, co. Czyli no, ta legenda, o której mówił, pójść oś. Każesz, możesz sobie wymyślić na ten temat. Kurwa, nie śmieszę że masz przesadę, kurwa. Dobra, nie mam co robić po prostu z nim. Takimi jest to wiesz, jak się kurwa dzieje? To jest tak, teraz widzisz, jak to jest, to jak ja mam niby z tym kurwa żyć. Ja się chyba kogoś ale zabiję no, przez tego gościa. Postaram się jakoś zrobić, ale na razie może i sobie wypić kawę i zwalczyć kruche, bo. Ten koreś muszę, ja bym się chciał kurwa tam chodzi do tej szkoły, a tam w co nożej i sobrałem, no ci no, co teraz. Ale bo ci obiecki mnie daż nic temu, kurwa nie zrobić, bo nie będę płacił tych milionów. Staram się zrobić co mogę, ale jeśli coś mi nie wyjdzie, to proszę no, pierdol policji i się zabij z przez nich. Kurwa, nie będzie mieć kurwy, idzie ma kurwy, idzie ma mieć kurwy, są grube, są świzice, nie będzie mieć kurwy, nie ma mieć kurwy na wagę zaraz pójdę.

Może teraz coś zrobić z tobą, bo I mam nadzieję, że już ci się nie stanie tak, mam nadzieję, że śmierć ciągnie. Nie, nie, to, co masz. Dobrze, to idziesz komuś, Hubert, pa. No i duchu Hubert. Jest to, to jest ty, doszko, tylko swój zbier. ale my się to bardzo nie uczymy. Mam nadzieję, że um... włosy, rolek, bajs, ja, ja, że Hubert, skum, ktoś jeszcze, dziecięca mafia, wszyscy się złoży. Niech kiedyś dzieje w tym, zajebiemy tego ja. No, już płytek dosyć, A może ja mam pomysł? Właściwie ja mam pomysł, co się stanie. Ja mam pomysł, to zrobimy. Tylko poczekajcie jeszcze, muszę zawołać. Idziemy na bagary wszyscy. Idziemy, iść na bagary, tylko tak możemy było powstrzymać. Ja też bym wszędzie poszedł na bagary. No, chcemy tym poszedł, Chyba ja mam pomysł, ja też mam pomysł. To ja też mam pomysł, żeby idziemy na te wagary, bo mam nadzieję, że sobie zwolnienie i tyle idziemy na wagary. Nawagary, o tutaj bit, na wagary sobie, rozerwic sobie na wagary, tutaj, o, i, no, Moja noga już odpadła, jeszcze co mam robić. Tu muszę iść na wagar, piwko, na wagary. Ej, ty tutaj bit, może iść sobie napiępić, bo piwo muszę się, na bie, ja się, na bie, sobie wychylić, może sobie zrobić piwo.